Dzień dobry, witamy serdecznie. Dzisiaj nagrywamy z Wikusią. Wikusiu, jesteś tam?
No jestem, jestem.
No cho- chodź się przywitaj.
No cześć, cześć, cześć. Cześć.
Cześć, cześć, cześć. Tu się mówi cześć, cześć, cześć. Uwaga.
Cześć, cześć, cześć.
Jest Wikusia. Twoich... Tak. Dzisiaj e, chciałam Wam, nagrywa się, nagrywa się, pokazać projekt, e, którego, który ozdobiłam tą maską. Taką, która jest, no, taką kliszą filmową. Tutaj mamy różne postaci. E, no, także taka maska z w ogóle z czego? Deco, Deco Art. Ja mam jeszcze tutaj ręce z projektu brudzone, więc może nie będę się chwalić. E, tak. I co, co zrobiłyśmy? Użyłyśmy bazy z mm, Kreatywnej Pracowni i to jest baza, ja Wam to położę tak. Baza organizer w postaci takich domków, które się składa samodzielnie i można ozdobić.
Mogę ci
I jak one stoją, no obróć Wiki. Tak, postaw domki. No widzicie, w środku są takie. W środku ja pomalowałam farbą akrylową w kolorze takim mokka, tak się nazywał kolor.
Mops.
Nie moks, moks, tylko mokka z Cadense farby Mopsa.
Mop. Mop. Mo, mopsa.
I tak, e, widzicie, można sobie to ustawiać, przestawiać. Także jeszcze raz Wam tak to położymy. Tu niektóre stoją. No nie silnie, znaczy trochę częściowo trzy domki chyba ma, są kontynuacją, znaczy na trzech domkach jest kontynuacja tego wzoru, bo tak, bo to jest długa maska. Ona ma trzydzieści i pół centymetra długości, ale nie chodziło mi o jakąś o kontynuację. Po prostu ozdabiałam tak, żeby mi się podobało. I co Wam mogę powiedzieć? To jest ozdobione w ten sposób, że zagesowałam, pokryłam podkładem czarnym, ges, czarnym gesso te bazy z zewnątrz, a następnie no, zrobiłam wzór przez maskę taką pastą. Nie wiem, czy jesteście zainteresowani, ale pokażemy Wikusiu. Ja może pokażę. Ona chce pokazać pastę, której użyłam, ale którą nie wiem, gdzie odłożyłam, bo przecież tu jest wieczne zamieszanie. Taka czarna. To jest farba, tak, ale gdzie my mamy preparat? No nic.
Mama, chyba. Która z tych?
Taka na pufie stoi, to mi przynieś tą farbę. No w każdym bądź razie, no chyba będę musiała ciąć.
Tylko nie, nie posłuchuj Kotki.
Dobra, nie, nie, będę cięła filmik. Nie potnę szczotki, ale chyba nie pokażę, czym to robiłam. No było częścią... O, jest, to mam. Dobra. Nie wiem, wytniemy to jakoś. Dobra. O, tak, to woski. I teraz tak, pasta jest mama.
Mama, masz tu.
To jest...
Chcesz nagrywać?
Nagrywam. To jest taka pasta strukturalna Mika z Jartu. I to jest trochę tej pasty. O, to jest taka czarna z taką drobinką, ale nie jest taka błyszcząca bardzo. Natomiast, o widzicie, ona jest, to jest taki, taki grafit mocny z czymś tam w środku i
Żu- z różem.
z, z różem. A tak, jest róż, bo to jest z kolei pasta, użyłam też takiej pasty do napisów Dreamwear Metallic Gold, ostrożnie. I to jest do napisów i użyłam jeszcze do, to co mówisz, Wikusiu, że jest z różem, to mama użyła chyba tego Overheated Solar Paste, Solar Paste Simon Harley Ranger, taki preparat. O, że on jest na czarnym, jest taki złoto-różowy. Więc to są te akcenty takie metaliczne. Co my tu jeszcze mamy? Co Wam możemy opowiedzieć? No i boki pokryłam woskami. Znaczy najpierw chciałam farbkami metalicznymi, ale miałam za mało, znaczy mniej kolorów i jakoś woski wybrałam sobie. No i tak je po prostu ozdobiłam.
Spoko, loko, tylko, tylko sobie biorę kotka do nagrywania. Te, mogę, te, mogę teraz ja?
Kotka. I teraz może Wikusia Wam coś opowie. Także to jest organizer.
Tylko...
A teraz, Wikusiu, co pokażesz? Pokaż.
Ale zabierz to wszystko, masz tu.
Aha, jeszcze farbę <laughs> pokażę z Cadense w kolorze Jeni, Jeni Mopka, nie wiem, czy to to. No pozwól, że to tu będzie. Pokaż teraz ty, ja to przesunęłam. Wikusiu, pokaż. Tak, to zabieram. No.
A, a te gazetki.
To, to mi trzyma, Wikusiu, podkład, żeby mi się nie zrolował. Proszę to tu zostawić, Mosiu. O jeden, no. Pokaż teraz, no. Dawaj, bo zanim się bateria rozładuje.
Taki kotek słodziutki, taki słodziutki kotek z zawieszką na, na główce, kokardkę przy łóżku i ubranko różowe
Tu musisz pokazać, tu. Tak. Ma, tak? Ma różowe ubranko.
ma.
Bardzo ładnie.
Ja jeszcze mam coś do pokazania.
No to pokaż, Wikusiu.
Ja mam masę tych, tego.
Masę masz. O Jezu, masę tego, no. Tak jak mama, co?
Zobacz, kotka tutaj wystawię.
No to po, to zostaw kotka.
Zostaw.
No. Mama tu zostaw.
Tu, tu, tutaj taka królewna naklejka na...
Tu, tu, tu.
Taka tutaj taka królewna naklejka na szybę.
Mhm. Świąteczna, tak.
Świąteczna prezentem.
I tu zostaw. Mhm. Odtąd widać, Wiki. No tu, obok.
To też jest taka królewna.
Yy, z prezencikiem, z, z zamkiem i z, i z sukienką.
Tak. Oczywiście. A tu?
Królewna w bombce, na, na bombce to znaczy yy, ma tutaj kokardkę, yy, bombkę na palcu i kwiatki.
Tu przesuniemy. Tak. Tak. Tak.
A, a tu są dwa królewny w bombce, też mają kokardkę.
Tak, dwie królewny. Dwie.
To jest taka królewna, to taka.
Mhm.
Ona ma, no znam, Śnieżka.
A znasz tą królewnę? Okej.
A wiesz, to, a, a wiesz, która to jest? Ta?
To jest An- Anna? Nie wiem.
Nie no, mama.
No nie znam się, powiedz mi, proszę.
Ona nie ma takich rozczochranych włosów.
No to kto to jest? Co to za królewna?
No to jest Meri, Merida Waleczna.
Aha, no to ja nie wiedziałam.
Oglądałam taką bajkę.
Dobrze, pokazuj dalej, Wikusiu, bo nam się boi się, że się nam bateria skończy albo pamięć, wiesz?
Takie kwiateczki, taki, takie kwiatuszki i listeczek taki tutaj.
Mhm.
Jeszcze z nim tutaj. Taki ko kociak stoper.
No pokaż jeszcze. Tu musisz pokazać, tu, bo tu widać.
Tak robi miau. I ma takie uszka słodkie, różowiutkie.
Tak. Tu pokaż, tak.
I,
Tu jest kamera na górze, wiesz? O.
i tak, takie ma białe łapki, takie słodziutkie czarne oczka.
Mhm, połóż. Coś jeszcze masz do pokazania?
No pewnie, że coś.
O kurczę. <clears throat> No.
Teraz tu mam jeszcze komplet do pokazania.
No. O, to koniecznie pokaż, bo się... Pokaż, pokaż.
Wyjmę zaraz, mama.
Zacznij od największego. Co to jest? To weźmiemy, tak? Wezmę ci.
Tak, weź, weź. To jest szczotka z jednorożcem.
Tu, tu pokaż, tak.
Yy, ma takie, jest, to jest szej, sej, shaker szczotka.
Sze. Tak.
Yy, taki konik na niej słodki, piękny.
Mhm.
I tak, tak, jest w takim kwiatuszku plastikowym.
Mhm. A w środku co jest? Co to tak lata? A co tam lata?
Shaker.
Ten, ten shaker co stanowią?
Gwiazdki.
Gwiazdki. Dobra, połóż. Pokazuj dalej.
Ale nie tak, tutaj.
Wikusiu, mówię Ci, gdzie widać. Tu widać w kamerce. Pokazuj dalej, bo się skończy ba- bateria.
Ale ja nie chcę, żeby to było widać, bo o tym już skończyłam.
Rozumiem. Tu musisz pokazać. Tu.
To jest taka, to jest szminka do ust.
Mhm.
Gwiazdka brokatowa na, na górze, nie, nie przyklejony brokat. Tata się boi brokatu.
Mhm.
Nie będę mu tego żeby pokazywać.
No. Następnie co jest?
Na, następnie
Co masz do pokazania?
Co masz do pokazania, Wikusiu, dalej?
Dwa spineczki.
Dwie spineczki.
Dwie, to, to są takie dwa, to są takie spineczki i je się przypina do włosów, to też jest shaker.
Mhm.
To, to wszystko to jest shaker, tylko oprócz jednego.
Jasne. Tu pokaż. Tu pokaż.
Tylko oprócz jednego.
Mhm. No i to ostatnie to...
Ej, cicho, bo, bo, bo oni będą ciebie słyszeli, a nie mnie.
Jak się skończy bateria, to nikogo nie usłyszą widzowie.
I to ostatnie to jest błyszczyk do ust, do, do paznokci, co ja gadam, y, ma koronę na środku, lakier do, do paznokci.
Lakier!
Ym, on, on jest taki skrzący. Pomalowałam sobie nim i się okazało, że, że się skrzy, czyli błyszczy, ale nie jest taki brokatowy jakiś taki czy złoty, tylko jest taki, tak, to jest taki różowy, skrzący lakier się.
Tak.
Da, on nie jest taki na stałe już jak panie przedszkolanki mają takie, nie da się zdrapać. I potem muszą w tym nawet spać i się pewnie drapią dużo.
Mhm. Mhm. Tu pokaż, bo tam. No właśnie. Dobra. Czyli takie są nasze piękne rzeczy. Wikusiu, kończymy. Kończymy. Co mówimy?
Pa, pa!
Pa, pa! Dziękujemy za uwagę. Dajcie znać, co Wam się podoba z tych naszych skarbów. Tak?
Pewnie to.
<laughs> Co? Mhm. No jasne, pa, pa.